Smutne wieści, moi drodzy, docierają do nas. Przygotujcie się, bo niestety wesoło nie będzie. Mianowicie kojarzycie pewnie to terrarium. Przyjrzyjcie mu się. Takie piękne, stepowe, z pajęczyną w środku. No więc kurde, na pewno pamiętacie, że ostatnio tutaj była kopulacja Eresus walckenaeri. No i tak, generalnie samiec umarł ze starości. No to nie ma się co dziwić, no bo po prostu był sobie dorosłym samcem i umarł. Patrzcie, jaki był mikroskopijny. No natomiast samiec to samiec, no taka jest jego rola. Natomiast kurde kochani, niestety, ale jak obrócimy sobie to terrarium od tyłu, to dostrzeżemy. No tu jest martwa samica, słuchajcie. Padła wczoraj. Niestety, ja szczerze mówiąc trochę się spodziewałem, bo tak nie chciała jeść, a też ona już jest dość stara, no z 3 lata pewnie ma, więc jakby jej pora również przyszła, jest to totalnie normalne. Szkoda bardzo, no bo przecież one sobie kopulowały, słuchajcie. To miało się udać, samica była chętna, przyjęła samca, a tymczasem po prostu opuściła swoje gniazdo i umarła. Po prostu umarła, słuchajcie, no. No zobaczcie tylko, jaka była piękna, kurde, no. Długo ją miałem, od maluszka, a teraz wszystko stracone. Pożegnałem się z tą samicą. Wiecie, no, pająki właściwie żyją dużo krócej od ptaszników i tutaj trzeba po prostu być tego świadomym i się nie przywiązywać za bardzo. No ja, kurde, się przywiązałem do tej samicy bardzo akurat. Uwielbiałem go, to był jeden z moich ulubionych pająków. No teraz wszystko stracone, kochani. No niestety. Także to jest takie dodatkowe info, żebyście wiedzieli, że niestety, ale mój Eresus po kopulacji odszedł z tego świata. Kurde. No i w porównaniu do samca, no to w ogóle przecież to jest aż niewiarygodne, nie? To jest aż niewiarygodne. Kurde, ale ona tutaj sobie siedzi i normalnie wygląda, jakby była żywa. A nie jest żywa. I nie będzie. Także żegnamy się z samiczką Eresusa. Jeśli chodzi o Eresusy, to niedługo wyjdzie pewna aktualizacja z nowymi sztukami. Także jakby na pewno Eresusów u mnie na kanale nie braknie, no ale niestety, lecz braknie tej samiczki. Piękna samiczka. Kurde. Ona przecież jest nawet na plakacie, słuchajcie. Proszę bardzo. Zobaczcie tylko. To była ona. Trochę się odbija tutaj światło. No ale to była po prostu ona. Teraz jest tu. No i niestety, tak to jest w życiu, słuchajcie.
Tak już jest po prostu. Tak długo ze mną było. Natomiast najbardziej mi szkoda, że wiecie, kurde, kopulacja była okej. To wszystko działało. I to parę razy samica dopuściła samca do siebie. Kurde no. Ale kicha. Nic z tym nie zrobisz. Nie mamy wpływu. Cholera. Ten mikroskopijny samiec. Samiec umarł przedwczoraj, a samica umarła wczoraj. Czajcie to? Kurde, ale się dobrały. Dobrały się maluszki. No to jeszcze na otarcie łez, żeby nie było tak smutno w dzisiejszym odcinku. Tu jest paczka niespodzianka, do której nie zaglądałem. Jest otwarta, ponieważ dostałem ją od jednej z was po prostu osobiście, jak tutaj przyszła do mnie odwiedzić. W takim razie zobaczmy, co tu się ukrywa, słuchajcie. O, już mam jakiś całkiem bardzo ładnie napisany liścik z tego, co widzę. No to słuchajcie, zanim zaczniemy tam grzebać, no to przeczytajmy w takim razie. Hej Kuba, jestem Sylwia i oglądam twój kanał już od paru lat. Podziwiam twoją pasję i zaangażowanie. Wiadomo, że twoje zwierzaki zawsze czują się zaopiekowane. Trzymam kciuki, żeby wszystkie twoje projekty zakończyły się powodzeniem w tych ciężkich czasach. Kiedyś chciałabym zaoferować swój dom kilku skakunom i heterodonom. Pozdrawiam serdecznie. No i ogólnie ja już z Sylwią rozmawiałem właśnie na temat heterodonów i skakunów. No i tutaj mamy... Wow, co tu słuchajcie jest? Lista rzeczy w paczce. Kurde, zazwyczaj nie czytam, ale tak ładnie jest to stworzone tutaj, że chyba przeczytam. Dobra, lecimy, słuchajcie. W słoiczku i torebce znajdują się naturalne smakołyki dla alpinki. Jedne są miękkie, inne twarde. I tutaj mamy napisane królik, wołowina, kurczak i coś. Tutaj nie widzę napisane. No generalnie Alpi największą alergię ma na kurczaka ogólnie, więc to będę musiał uważać. Mam nadzieję, że będzie <laughs> zadowolona. Dobra, to zaraz przetestujemy w takim razie. Pozostałe japońskie smakołyki, o kurde, plus coś 2% są dla ciebie smacznego, okej. I tu jeszcze, słuchajcie, mamy: ostatnio odkryłam coś, co sprawia mi wielką radość. I tutaj jest, że jest to w cudzysłowie sztuka. Dołączam jedną z moich pierwszych prac, abstrakcja. No dobra, to odpakowywujemy. Natomiast po pierwsze to Sylwia, dziękuję ci ślicznie za ten liścik, bo bardzo ładnie jest napisany, także dzięki. No i dobra, sprawdźmy w takim razie, co się dzieje tutaj, słuchajcie, bo to jest, no to waży trochę, kurde. Dobra. O, czyżby to właśnie tutaj był ta sztuka? Patrzymy na to najpierw, słuchajcie. Jedna z pierwszych prac Sylwii. Wow, jakie ładne, ale co to jest, słuchajcie. O dobra, patrzcie, na pewno mi to przypomina oczy, nos. No, to myślę, że coś takiego powinno być chyba, nie? A tu w sumie, patrzcie, to wygląda jak jakiś Kot, jakiś kotofretka, kurde, nie wiem, ale najbardziej z tego całego to chyba mi się podoba ta część. Przepiękne to jest. I tak samo też to mi się mega podoba. Takie plamki, <laughs> bardzo ładne. Super, dziękuję. Ale z daleka to wygląda jak twarz, ewidentnie. Kurde, japońskie przysmaki? Ale ekstra. Ja, patrzcie tylko. No dobra. No dobra, to co tu mamy, słuchajcie? Tu zaczynamy. O man, to Alpinka. O kurde. To jest gwarancja, że Alpi zaraz się zesika ze szczęścia. To zaraz będziemy testować w takim razie. Jeśli chodzi o ten słoik, jak zapachniało w ogóle tymi przysmakami. Wow. Wow, tu mamy jeszcze więcej. Okej. O kurde, ale Alpina dostała, o niech ją. Wow. O, to chyba była kaczka z tego co pamiętam. Na pewno będę musiał jej to podzielić, bo wtedy się nie zeżyga. <laughs> O man, i dostałem prawdziwe, prawdziwe japońskie. O kurde, nigdy, nigdy nie dostałem prawdziwych japońskich rzeczy, ale ekstra. Nie wiem, skąd je wzięłaś, Sylwia, ale bardzo dziękuję. Ja... Co to? Jakiś taki dziwny żelek w zalewie. O man, kurde, ale ekstra. Co tu jeszcze mam? Bubble milk tea, słuchajcie. O, co jest? Kurde. Tu nawet nie wiadomo, słuchajcie, co to jest. No i tu, słuchajcie, mam jeszcze 2% jakiś napitek dla mnie. Zapomniałem przecież, że go tutaj mam. O man, Kirin Premium Beer, ale ekstra. Pierwszotłoczony. <laughs> Aha, no tak, bo tutaj jest coś z procent, a ja przeczytałem coś 2%, okej. To pełnoprawne piwko japońskie 5%, super, dzięki śliczne, naprawdę bardzo, bardzo miła i sympatyczna paczka, ale teraz przenieśmy się do Alpinki w takim razie i zobaczmy, jaki to zasmakuje. Weźmy jednego takiego, weźmiemy jednego takiego, no i możemy taki mały paseczek, dobra. Że ja to biorę i idziemy do Alpinki. Alpinka. Co to takiego? Co to takiego? Pyszny dostałam od Sylwii. Pyszne było? Chyba było pyszne. A co powiesz na to? Też jest pyszne? No też było pyszne, no co ty? A takie? Chcesz takie? No weź se.
No pyszne było, się skończyło, nie dostaniesz więcej, będziesz żygać. No dobrze, kochani, na dzisiaj kończymy. To był bonusowy film, trochę smutny, no ale przynajmniej ta druga część jakoś tak humor poprawiła. Także żegnamy się z wami. Żegna się Alpinka, żegnam się i ja. I zobaczymy się standardowo już w środę. Trzymajcie się. Hej. No tak, Alpinka. Życie świni w piwnicy. No. Blask po prostu.